Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak przy pomocy akrylożelu unieść krzywiznę paznokcia oraz uzupełnić poszarpaną krawędź. Na początek przygotujmy sobie paznokcia. Ja do tego używam waciku włókninowego, który jest nasączony w cleanerze od Julianessy i używam do tego patyczka drewnianego, żeby dojść dokładnie do każdego zakamarku paznokcia. Następnie nakładam Nail Fresh, czyli silny dehydrator, który odwadnia nam płytkę. Następnie w paznokieć bardzo dokładnie wcieram pędzelkiem do żelu bazę Rubber Clear od Julianessy. Jest to produkt, który idealnie sprawdzi się zarówno pod stylizację żelową, akrylożelową, jak i hybrydową. Formę podkładam pod paznokieć bez żadnych zasad, bez żadnego wycinania, dlatego że dopełniam brakującą krawędź paznokcia nie od samego punktu wzrostu. Tutaj na tej części brakowało nam dosłownie tylko kawałeczka krawędzi. Używam akrylożelu w kolorze Pink Rose od Julianessy, to taki dosyć Barbie <laughs> kolor różu, ale bardzo ładnie wygląda jako podkład pod inne produkty różowe. Na te uzupełnione krawędzie nakładam teraz więcej akrylożelu. Tyle, ile potrzeba mi do uzyskania idealnie prostej krzywizny. Tego na każdym paznokciu ta ilość może się różnić. Pamiętajcie o ułożeniu w większości produktu na wolnym brzegu. Możecie wykonać delikatny zacisk, żeby lekko zawęzić krawędzie. Po odpowiednim utwardzeniu przechodzimy do wypiłowania krzywizny. Następnie przechodzimy do opiłowania krzywizny. Pamiętajcie, aby Wasz pilnik nie opadał Wam w dół. Ruch musi być cały czas prosty, bo inaczej Wasza krzywizna będzie okrągła. Możecie do tej czynności również użyć frezu mandrel, jest bardzo bezpieczny. Tak wstępnie wygląda opiłowany paznokieć. Teraz przejdę do tego, żeby wykończyć manikir. Wcześniej używałam frezu numer siedemnaście, wycięłam skóreczkę, a teraz poleruję ją frezem numer siedem. Bardzo lubię ten frez, on bardzo fajnie zamyka i poleruje skórę. Skóra bardzo długo pozostaje wygładzona. Taki system pracy pozwala Wam na to, żeby teraz na te paznokcie nałożyć zarówno żel, akrylożel, jak i nawet bazę hybrydową. Możecie łączyć te systemy i to jest w tym bardzo fajne, bo nie każdy lubi na przykład pracować żelem. Ja na te przygotowane paznokcie nałożyłam bazę Rubber Pink i jedną warstwę zero zero pięć. Całość stylizacji wykańczam naszym nowym topem z czarnymi drobinkami.